Świat wokół nas wibruje dźwiękami, których nie słyszymy. Nietoperze ćwierkają i bełkoczą w ultradźwiękach. Słonie wyjawiają sobie infradźwiękowe sekrety, a rafy koralowe to wodne dyskoteki podskakujące z trzaskami, sykami i kliknięciami życia morskiego.
The Sounds of Life.
To niedawno wydana książka krytycznej ekolożki Karen Bakker.
I'm also a professor and Canada Research Chair at the Department of Geography at the University of British Columbia.
Ludzie od dawna poszukiwali możliwości rozmawiania ze zwierzętami. Zajmowała się tym tematem sławna fikcyjna postać doktora Dolittle.
Rozmawiasz ze zwierzętami?
Przez wieki nawet nie wiedzieliśmy, że wiele z tych dźwięków w ogóle istnieje. Ale wraz z postępem technologii rośnie również nasza zdolność słuchania. Dzisiaj narzędzia takie jak drony, rejestratory cyfrowe i sztuczna inteligencja pomagają nam słuchać dźwięków natury w niespotykany dotąd sposób, zamieniając świat badań naukowych i otwierając kuszącą perspektywę. Już niedługo komputery pozwolą nam rozmawiać ze zwierzętami. W pewnym sensie to już się zaczęło. Technologie cyfrowe, tak często kojarzone z naszym wyobcowaniem z natury, dają nam możliwość słuchania nieludzi w niesamowity sposób, ożywiając nasz związek ze światem przyrody, pisze Karen w swojej nowej książce. Zautomatyzowane stanowiska nasłuchowe zostały ustawione w ekosystemach na całej planecie, od lasów deszczowych po głębiny oceanów, a miniaturyzacja pozwoliła naukowcom przyczepić mikrofony do zwierząt tak małych jak pszczoły miodne. W połączeniu te cyfrowe urządzenia działają jak aparat słuchowy na skalę planetarną, umożliwiając ludziom obserwację i badanie dźwięków natury poza granicami naszych możliwości sensorycznych, pisze Karen. Wszystkie te urządzenia zbierają masy danych, których nie dałoby się przejrzeć ręcznie. Tak więc naukowcy zajmujący się bioakustyką i ekoakustyką sięgają po wsparcie sztucznej inteligencji, aby przekopać się przez stosy nagrań, szukając wzorców, które mogą pomóc nam zrozumieć, jak zwierzęta rozmawiają ze sobą. Powstały już między innymi bazy danych pieśni wielorybów i tańców pszczół miodnych, które pewnego dnia posłużą do stworzenia zoologicznej wersji tłumacza Google. Ale ważne jest, aby pamiętać, że nie odkrywamy tych dźwięków po raz pierwszy. Jak podkreśla Karen w swojej książce, rdzenne społeczności na całym świecie od dawna są świadome, że zwierzęta mają swoje własne formy komunikacji, podczas gdy zachodni naukowy establishment historycznie odrzucał ideę komunikacji ludzi ze zwierzętami.
Wielu badaczy spotkało się z silnym sprzeciwem ze strony społeczności naukowej, kiedy sugerowali, że wieloryby, słonie, żółwie, nietoperze, a nawet rośliny wydają dźwięki, a nawet mogą mieć własne języki. Spędzili prawie tyle samo czasu na odpieraniu sprzeciwu, co na prowadzeniu badań. W dwudziestym wieku podejmowano wiele prób nauczenia naczelnych ludzkiego języka lub języka migowego. Opierało się to na założeniu, że język jest unikalny dla ludzi i że gdybyśmy mieli udowodnić, że zwierzęta posiadają język, musielibyśmy udowodnić, że potrafią nauczyć się ludzkiego języka. Z perspektywy czasu jest to bardzo antropocentryczny pogląd. Dzisiejsze badania mają zupełnie inne podejście. Zaczyna się od nagrania dźwięków wydawanych przez zwierzęta, a nawet rośliny. Następnie wykorzystuje się zasadniczo uczenie maszynowe do analizowania gór danych w celu wykrycia wzorców i powiązania ich z zachowaniami w celu ustalenia, czy dźwięki przenoszą złożone informacje. To, co robią ci badacze, nie polega na próbie nauczenia tych gatunków ludzkiego języka, ale raczej na kompilowaniu słowników sygnałów, a następnie próbie zrozumienia, co te sygnały oznaczają w obrębie tych gatunków. Chociaż wydaje się, że to się zmienia wraz z naszym coraz lepszym zrozumieniem zwierząt, Karen ostrzega, że umiejętność komunikowania się ze zwierzętami może być albo błogosławieństwem, albo przekleństwem. I musimy dokładnie przemyśleć, w jaki sposób wykorzystamy nasz postęp technologiczny do interakcji z przyrodą. Możemy wykorzystać zrozumienie bogactwa dźwiękowego naszego świata, aby zyskać poczucie pokrewieństwa z naturą, a nawet potencjalnie naprawić część wydarzonych przez nas szkód, ale ryzykujemy również, że użyjemy naszych nowo odkrytych mocy, aby potwierdzić naszą dominację nad zwierzętami i pozyskamy manipulacyjne zdolności do udomowienia dzikich gatunków, których jako ludzie nigdy wcześniej nie byliśmy w stanie kontrolować. W dwa tysiące osiemnastym roku naukowcy z Dahlem
Dahlem Center for Machine Learning and Robotics.
w Niemczech zaprojektowali RoboBee, robopszczołę, która naśladuje taniec pszczół służący do przekazywania sobie informacji.
RoboBee.
Robot, który w niczym nie przypomina prawdziwej pszczoły, to gąbka ze skrzydłami, przymocowana do pręta, który kontroluje jej ruchy. Zespół tak wyszkolił robota, aby naśladował ruchy tańca, który składa się z różnych form przepływu powietrza i wibracji, i oszukał w ten sposób pszczoły, aby go słuchały. Same pszczoły miodne wydają setki dźwięków, a teraz wiemy, że ich język składa się nie tylko z dźwięków, ale też z wibracji i z pozycji. Robopszczoła jest w stanie wykorzystać komunikację taneczną pszczół miodnych, aby przekazać innym pszczołom, dokąd mają lecieć lub aby przestały się poruszać.
Karen twierdzi, że kolejnym etapem tych badań jest zainstalowanie tych robotów w ulach, aby zaakceptowały one te roboty jako członków swojej społeczności od urodzenia. Wtedy mielibyśmy bezprecedensowy stopień kontroli nad ulem. Zasadniczo udomowimy ten rój w sposób, w jaki nigdy wcześniej tego nie robiliśmy. Stwarza to możliwość eksploatacji zwierząt, a wykorzystanie zwierząt w celach militarnych ma długą historię. Więc myślę, że to jedna ze ścieżek, która budzi wiele sygnałów alarmowych, ostrzega Karen. Inny międzynarodowy zespół naukowców rozpoczął niedawno ambitny projekt słuchania, kontekstualizowania i tłumaczenia komunikacji kaszalotów, mając na celu porozmawianie z tymi majestatycznymi zwierzętami morskimi. Ten projekt, nazywany SETI,
SETI, Cetacean Translation Initiative.
wykorzystuje również sztuczną inteligencję do interpretowania dźwięków, klikania lub kodu, które kaszaloty wydają, aby komunikować się ze sobą. Projekt SETI, rozpoczęty w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wykorzystuje przetwarzanie języka naturalnego N L P pod dziedzinę sztucznej inteligencji, która zostanie przeszkolona na czterech miliardach kodów kaszalotów.
These clicks you heard, called codas, are just a facet of what we know of their communication. We know these animals are communicating, we just don't yet know what they're saying. Project SETI aims to find out.
Plan polega na tym, aby sztuczna inteligencja skorelowała każdy dźwięk z określonym kontekstem. Według naukowców wyczyn ten zajmie co najmniej pięć lat. Jeśli zespół osiągnie swoje cele, kolejnym krokiem będzie opracowanie i wdrożenie interaktywnego chatbota, który nawiąże dialog z kaszalotami żyjącymi na wolności. Dlaczego naukowcy skupiają swoje badania na kaszalotach? Z pewnością nie dlatego, że można je wykorzystywać militarnie. Gdybyśmy umieli z nimi rozmawiać, nie tylko moglibyśmy im powiedzieć, dokąd mają coś tajnego przetransportować lub podłożyć, ale na przykład zapytać, gdzie stacjonują okręty wroga, na przykład podwodne. Myślę, że kaszaloty mogłyby również sporo opowiedzieć o niezidentyfikowanych obiektach. Podobno w oceanach jest tego najwięcej. W tym artykule z dwa tysiące dziewiętnastego roku z czytamy, że do norweskich rybaków podpłynął wieloryb bieługa w rosyjskiej uprzęży z uchwytem na kamerę GoPro, co wywołało spekulacje, że zwierzę zostało wyszkolone przez rosyjską marynarkę wojenną do zbierania danych wywiadowczych.
The Conversation.
Ale u wybrzeży Skandynawii pokazuje się wiele dziwnych rzeczy, gdy trzeba podwyższyć wydatki na wojsko. Chociaż teoria ta nie została potwierdzona, jest całkowicie prawdopodobna. Siły zbrojne na całym świecie mają długą i niepokojącą historię wykorzystywania ssaków morskich.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.